Jeden z najpotężniejszych watykańskich polityków wstrząsnął wszystkimi swoimi najnowszymi wypowiedziami. Słowa wypowiedziane publicznie, ale o tak destabilizującej wadze, że wydawały się kulminacją procesu, do którego nikt nigdy nie odważył się otwarcie przyznać. Dla niektórych jest to znak, że Kościół, jaki znamy, może przestać istnieć. A co gdyby tak było naprawdę? Zostań do końca. To, co się pojawi, zmienia wszystko. Sytuacja jest taka. Pośród pozornego spokoju w budynkach Watykanu pada oświadczenie, które szokuje nawet najbardziej cierpliwych. Nie jest to głos kogoś z marginesu, ale postaci, która naprawdę się liczy, urzędnika pierwszego szczebla, tak wpływowego, że niektórzy żartobliwie spekulują, iż pewnego dnia, gdy zmienią się zasady święceń, będzie mogła być nawet nazywana prałatką. Na razie nim nie jest, ale to nie ma znaczenia. Liczy się ciężar jego roli i echo jego słów, ponieważ z jego ust padło coś, co bardzo przypominało przyznanie się, choć sprytnie ubrane w łagodne frazy. Idea, jaka przyświecała jego przemówieniu, jest taka, której wielu obawiało się od lat. Synodalność nie polega po prostu na modyfikowaniu kilku procedur, ale na przekształcaniu samej tożsamości Kościoła. Naturalnie, osoba zainteresowana nigdy nie używa jednoznacznych wyrażeń, takich jak nowa religia. Byłoby to zbyt szczere, zbyt ryzykowne, zbyt oczywiste. Woli polegać na tym miszmaszu ogólnikowych słów, który stał się oficjalnym leksykonem zmiany. Słuchanie, podróż, kontekst, wzajemność, pluralizm. Dokładniej rzecz ujmując, był to prosty wywiad, który ukazał się w kręgach uważnie śledzących proces synodalny i który ujawnił oświadczenie, które zaniepokoiło wielu uważnych katolików. Według Radical Fidelity mówcą była francuska zakonnica Nathalie Becquart, czołowa postać synodu o synodalności, obecnie określana mianem najbardziej wpływowej kobiety w Watykanie. W tym kontekście, odpowiadając na pytanie o jedność Kościoła, wyjawił myśl, której do niedawna żaden urzędnik watykański nie odważyłby się tak otwarcie wyrazić. Zapytano ją, jak można praktykować synodalność w tak różnych kulturach i krajach, nie zagrażając jedności Kościoła katolickiego. Pytanie zasadne, ponieważ Kościół, który wszędzie zmienia swoje oblicze, ryzykuje, że stanie się nierozpoznawalny.
Odpowiedź Becquart sprawiła, że niektórzy nadstawili uszu. Według niej Kościół nie poszukuje ujednoliconego modelu. Synodalność nigdy nie będzie czymś, co wszyscy muszą robić w ten sam sposób, a lokalne realia muszą być uszanowane. Dodał, że istnieje wiele sposobów bycia Kościołem i że nie da się narzucić jednego modelu. Oto jego słowa, według relacji. Na pierwszy rzut oka mogą wydawać się niegroźnymi formułkami, ale ich znaczenie jest dalekie od banału. Jeśli bowiem twierdzimy, że nie istnieje jeden model wiary, to przyznajemy, że Kościół może występować w głęboko różnych, niemal niezależnych od siebie formach. Jeżeli będziemy nalegać, aby każda wspólnota robiła wszystko po swojemu, wówczas to, co przez 2000 lat uważano za uniwersalne, doktryna, dyscyplina, sakramenty, stanie się szatą, którą każdy będzie mógł ciąć tak, jak zechce. A jeśli twierdzimy, że istnieje wiele sposobów bycia Kościołem, ryzyko jest oczywiste. Kościół nie jest już jeden, lecz sumą lokalnych doświadczeń, federacją wspólnot, mozaiką, w której jedność opiera się nie na prawdzie objawionej, ale na ciągłym dialogu między różnymi grupami. Najbardziej wymowny jest szczegół, który nigdy nie został powiedziany. Odpowiedź Becquarta ani razu nie wspomina o podstawowej misji Kościoła, czyli zbawieniu dusz. Nie ma tu nawet wzmianki o wierze przekazanej przez apostołów, ani o obowiązku jej zachowania w nienaruszonym stanie. Wszystko kręci się wokół lokalnych realiów, kultur, dialogów i spotkań między konferencjami episkopatów i kontynentami. Tak jakby siłą napędową Kościoła nie był już Chrystus i jego nauka, ale kontekst i wrażliwość chwili. I to właśnie doprowadziło do mówienia o nowej religii. Nie dlatego, że ogłosiła ją otwarcie, rzeczywiście starannie unika mocnych słów, ale dlatego, że opisany przez nią model nie przypomina już Kościoła katolickiego, jaki znaliśmy, jednego i identycznego w swojej istocie wszędzie. Odpowiedź ta nie stanowi jedynie aktualizacji duszpasterskiej, lecz raczej ukrytą propozycję nowego, płynnego, istotnego kulturowo Kościoła, kształtowanego oddolnie. Kościół, który zmienia się w zależności od miejsca, w którym się znajduje i który uważa zasadę jedności opartą na tej samej wierze za przestarzałą.
Aby zrozumieć, dlaczego pewne stwierdzenia interpretowane są jako oznaka nowej religii, konieczne jest przypomnienie doktrynalnego kontekstu, w którym toczy się ta debata. Przez ponad stulecie, na długo przed Soborem Watykańskim II, papieże identyfikowali zjawisko powoli przenikające Kościół. Zbiór błędów, które Pius X później nazwał modernizmem. Nie była to jakaś spójna doktryna, ale mentalność, sposób pojmowania wiary jako czegoś zmiennego, co należy dostosować do czasów i gustów. Kilka dziesięcioleci później Pius XII mówił o pewnych modach teologicznych, które miały na celu przywrócenie zwyczajów i form pierwszych wieków, aby usprawiedliwić radykalne zmiany we współczesności, i ostrzegał przed tym, co nazywał przesadnym antykwaryzmem, czyli ideą, że wszystko, co starożytne, jest automatycznie czystsze, bardziej autentyczne, bardziej prawdziwe. Było to bardzo atrakcyjne rozwiązanie, ponieważ już wtedy zaczęły pojawiać się propozycje, które w pełni zrealizowano dopiero po latach. To jest właśnie podstawa, która pozwala zrozumieć, dlaczego wielu ludzi dostrzega dziś w niektórych przemówieniach synodalnych powtórzenie błędów, na które zwrócili uwagę papieże XX wieku. Stara pokusa archeologii, powrotu do pierwszych wieków i wyobrażenia sobie, że istniał tam doskonały kościół czekający na odbudowę, pojawia się ponownie w innej postaci, bardziej eleganckiej, ale nie mniej problematycznej. Idei, że każda wspólnota może reinterpretować wiarę zgodnie z własnym kontekstem i wrażliwością. Dla modernistów obecny Kościół miałby być w jakiś sposób odległy od Kościoła apostolskiego. Z tego powodu konieczny byłby powrót do źródeł, często przytaczając teksty lub postacie ojców, aby uzasadnić współczesne praktyki. To właśnie ten wzorzec, który artykuł, od którego wszystko się zaczęło, wskazuje jako sedno zmiany. Kościół, który nie zaczyna już od otrzymanej tradycji, ale od tego, co uważa się za ducha pierwszych chrześcijan, interpretowanego jednak przez pryzmat współczesności. Ten sposób rozumowania ma konkretną konsekwencję. Jeśli wyobrazimy sobie, że Kościół na przestrzeni wieków coś stracił, to wszystko, co nastąpiło później, staje się wątpliwe, modyfikowalne, a nawet odwracalne. A co dla doktryny katolickiej jest depozytem raz przyjętym, który zostaje przetworzony w materiał do dalszej obróbki. Dlatego też, gdy jedna z centralnych postaci synodu wypowiada niejasne formuły dotyczące słuchania, procesów, kontekstów kulturowych i wielości sposobów bycia Kościołem, wielu doszukuje się w nich znaku starego błędu, który papieże już wcześniej potępili.
Wiara sprowadzona do subiektywnego doświadczenia, a nie do przekazywanej prawdy boskiej. Obecny klimat tylko wzmacnia to przekonanie. To, co kiedyś uznawano za odstępstwo teologiczne, teraz jawi się jako oficjalny projekt. Jeśli czujesz potrzebę ponownego odkrycia pokoju, piękna i głębi autentycznej wiary, pozwól, by towarzyszył ci śpiew gregoriański. Odwiedź stronę Fides et Traditio. Znajdziesz tu głosy, modlitwy i dźwięki, które przywrócą twojemu sercu ciszę Boga. Link znajdziesz w opisie. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg cię błogosławi.